Witam w Breaking News. Zaczynamy. Po dziesięciu dniach skończyło się stejkowanie w Catizen. Ja zrobiłem na tym ponad cztery tysiące W K T. Ile to będzie warte? Jeszcze nie wiadomo. Ikonka jeszcze nie została zlikwidowana, to znaczy, że pewnie do tego wrócą. Tip na przyszłość. Pierwszy to taki, że bot lubił się zablokować, jak był mining kota i trzeba było go ręcznie usuwać. Drugi to, że lepiej wychodziło podmienianie kotów w trakcie stejkowania niż trzymanie przez dziesięć dni tego samego. Wczoraj zaczął się drugi sezon Nyan Heroes. Tak jak poprzednio, punkty do airdropa zdobywamy poprzez zadania na Twitterze oraz poprzez rozgrywanie meczy w grze. Ja staram się grać godzinkę dziennie z różnymi efektami. Ważne, żeby wykonać dzienne misje. Nowa gra Action R P G, która wyszła dwa tygodnie temu o nazwie Seraph. Jest to typowy klan starego, dobrego Diablo, ale bardzo fajnie zrobiony. Jest to beta test gry i żeby w nią zagrać, musimy posiadać kod, który można zdobyć u nich na Discordzie. Airdrop i zdobywanie N F T ma odbywać się za aktywności w grze, ale większość rzeczy będzie się liczyło, jak przekroczymy sześćdziesiąty poziom postaci. Pixels, w którą gram od mniej więcej półtorej roku, szykuje się na sezon drugi. Co będzie nowego? Nowe budynki, nowe surowce, nowe przedmioty, nowe questy. Wszystko idzie na tier dwa, trzy i cztery. Jak to się będzie miało do zarobku i kiedy wyjdzie update? Tego jeszcze nie wiadomo. To tyle z tych newsów. Wszystkie linki do gier, które dzisiaj omówiłem, macie poniżej. Trzymajcie się, cześć!